W dzisiejszym fascynującym odcinku znajdziemy jeszcze dziwniejsze morfy do Garten of BanBan 2. Jedne będą nawiązywały do dobrze znanego wam przerażającego Choo-Choo Charlesa. Natomiast inne będą nawiązywały do wyczekiwanego przez nas Garten of BanBan 3. A jeżeli wy nie możecie doczekać się Garten of BanBan 3, to zostawcie pod tym odcinkiem 3300 łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag klucz, ponieważ dzisiaj kluczem otworzymy sekretne miejsca przedszkola BanBan. No i najważniejsze, jeżeli jesteś nowy, drogi widzu, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj, aby otrzymać powiadomienia o najnowszych filmach. Drodzy widzowie, właśnie tak wyglądamy. Ja jestem HUGGY WUGGY, a to jest Flothar jako Screech przerobiony na postać z Garten of BanBan 2. No i dzisiaj poszukamy więcej morfów.
Dokładnie tak.
<laughs>
Dobra, dobra. Na czym my skończyliśmy, pamiętasz może?
Nie pamiętam, nie pamiętam. Mieliśmy dużo rzeczy, ale z tego co widzę, to wszystkie straciliśmy. Nie mamy rzeczy. Nie ma rzeczy.
Uuu.
Ja w ogóle się odmienię, bo tylko chciałem tak na chwilę.
Oj.
O!
No, ja też się może odmienię już, siema.
Dobrze jest być sobą. Siema. Deski. No, tu coś jest. Patrz, tam coś się ukrywa.
O, no. Właśnie A, potrzebujemy śrubokrętu, żeby to zrobić.
Destroy. Możemy zniszczyć. O! A mieliśmy śrubokręt.
No mieliśmy wszystko, siekiera, wszystko tutaj było.
Mieliśmy. O.
O kurde.
No to musimy znaleźć teraz. Musimy znaleźć rzeczy.
Tu jest siekiera, admiros. Patrz, no.
O, właśnie, była na początku. Dobra, ale śrubokręt? No nie mamy śrubokrętu.
No nie, niestety.
Dobra, destroy. A niszczysz?
A, wiesz co, ja niszczę, ale ty też musisz sobie zniszczyć.
A, ja też muszę zniszczyć. Dobra, to skupmy się tak, żebyśmy mieli te same itemy, żeby później nie było, że ktoś nie może przejść.
O, śrubokręt. Śrubokręt, śrubokręt.
O! Naprawdę tak blisko był?
No, <laughs> losowo, losowo został znaleziony.
Pick up. Okej, dobra, mam new tool.
Dobrze.
A co to jest?
O!
Box check. Sprawdzam.
Ty, co jest?
Morph nowy.
No też dostałem.
Czekaj.
Dostałem epickiego morfa.
A tu jest dynamit.
Admiros, jestem druidem teraz.
Common. Ban ban popyt. Pokaż, jaki? Skąd to masz?
No bo za wykonywanie tutaj rzeczy na mapie dostajesz morfy.
A, to ty musisz mieć więcej morfów niż ja, na to wychodzi. Patrz, ja dostałem takiego.
No, wygląda na to, że mam. <laughs>
Lego. A nie, to jest popyt, przepraszam, to jest popyt.
Nie, to jest, no.
Garten of BanBan popyt. Ale poczekaj, bo mamy ten śrubokręt.
O, dobra, dobra.
To zanim pójdziemy do chapteru drugiego, co będzie naszym celem, spróbujemy tym śrubokrętem odkręcić. Tylko że ja muszę go wybrać. Ja mam problem, bo jestem popyt, więc może być tutaj mały problem.
No właśnie.
Czekaj, wenty.
Czekaj, a tu...
A bo ty się przyciskasz. Dobra.
No właśnie, nie można się przycisnąć. <laughs> Przynajmniej ja nie mogę.
Poczekaj, ja muszę to... Wybierz. O, ja nie mogę używać, kiedy jestem w morfie. Dobra, pyk.
No to musisz, wiesz, się odmienić.
Mhm.
Nie wiem, czy zauważysz, ale jesteśmy tego samego wzrostu już.
Open vent.
Już nie jestem maluchem takim. Dobra.
O!
Nie.
You died to void.
O, ja ciebie wepchnąłem tam, admiros, sorry.
Tak? A czemu ja umarłem do void?
No, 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 no.
Dobra, wchodzę. Au!
Nie, nie wejdziemy, admiros, jesteśmy za duzi.
Nie, nie wejdziemy tam. Nie wejdziemy tam. <laughs> Nie, nie ma szans.
I tu weź dwa przedmioty. Tutaj masz jeden przedmiot i tu weź drugi, bo mogą się przydać.
Młotek. O! Arm i Blowtorch.
Blowtorch.
Okej, faktycznie wszystkie się w sumie mogą przydać.
No. Ale dlaczego się nam morfy usunęły?
Ale dobra, chodźmy na ten...
Ty nie rozumiem tego.
A jak usunęły?
I znaczy w tym sensie, dlaczego te przedmioty, które mieliśmy, to się nie zapisały.
O, młotek.
O, nożyczki też.
Wiesz co, wydaje mi się, że one się tutaj zapisują... Znaczy nie zapisują się po prostu i tyle.
Okej. <laughs>
Ej, siekierkę tu trzeba użyć, użyjmy.
Nie wiem, czy...
Uwaga. Hops. Pick up.
Hops.
Karta czerwona.
A, dobra, dobra, dobra.
O!
To ja też wezmę kartę.
I... Open door.
Uuu.
Nie mogę ich otworzyć. Potrzeba...
Nie, musisz być chyba przebrany.
No.
Admiros, to jest kamera. Musisz jako Banban być. Nie, czekaj, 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 jak on się nazywa ten czerwony?
Naprawdę? No dobra, pokaż. No, Banban.
Banban, czyli dobrze.
No dobrze powiedziałeś.
A.
Tylko musisz być tym wyjątkowym, specyficznym.
Właśnie. Musi być chyba dokładnie taki sam, z czarnymi oczami, bo tutaj jest ich mnóstwo.
Mhm.
I...
Czekaj, ja jeszcze to otworzę, bo tu nie byliśmy, zobacz.
Dobra.
To jest...
A, rzeczywiście.
Tak, to jest ważne miejsce, bo tu Opila Bird goni. I już widzę, że mamy Banbana. Cup.
Czekaj, a gdzie ty poszedłeś? Bo jednak się zgubiłem.
Zgubiłeś się? Już po ciebie wychodzę tutaj.
<laughs> No.
Siema, chodź, chodź.
A, no właśnie, bo ty u mnie, wiesz, nie jest to rozwalone i nie wiedziałem.
No. Mhm.
O, siema.
O!
O kurde.
O! Ej, tego tu nie było w grze oryginalnej, zejścia na dół. Underground? Idziemy?
Banban 2. Tak, idziemy, idziemy, jestem już.
Dobra.
Teleport.
Teleport. Tu underground?
O kurde.
Co to są za jakieś podziemia?
Ty, tu toporkiem można, no.
Find axe. Dobra.
O.
Ej, to jest chyba jakieś podziemia przedszkola Banban.
Ty byłeś tutaj w środku, Admiros?
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty jesteś? Tu?
To jest za tymi drzwiami.
Tu?
Nie, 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 wróć, wróć do tego.
Nie.
O, tu, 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 tu.
No. Nie, za tymi nie. Co to jest?
To jest.
Okej, to jest chyba jakieś...
I mam morfa.
A też sobie wezmę.
Rzadkiego. Zombie.
Zielony zombie. No to musi być jakieś nawiązanie. Co tu się dzieje, pana to?
No, dziwny morfik. Ale tutaj patrzę, czy coś jest jeszcze, ale chyba nie.
Nie, chyba nie, tylko jeden morf, ale fajne miejsce.
No, zarąbiste.
Bardzo, bardzo mroczne.
Oj, nie wyjdziemy.
<laughs> Wyszedłem, jakimś cudem wyszedłem, udało się.
<laughs> Oj, okej, nie wiem jak.
Siema. Czy jestem zombiakiem, a tu?
I tu są, nie wiem czy... No, nie przejdziesz.
No, nie przejdę, dobra.
Musisz się odmienić niestety.
Ja tu widziałem coś, a, bo tu jesteś, dobra. Tu widziałem drzwi właśnie, okej.
No właśnie, a nas tutaj nie było?
To teraz nauczymy cię nazw. To jest Jumbo Josh, to jest Banban, a to jest Captain Fiddles.
Okej. Jumbo Josh. Mhm. Fiddle. Dobra, Fiddlestick.
Wybierz jedne drzwi. Nie wybierz złych drzwi challenge teraz.
<laughs> Dobra, Jumbo Josh. A, potrzebujemy kluczy.
Okej, no nie mamy.
Znaczy, oj.
Tu... O! Czy my tu nie byliśmy przypadkiem?
No właśnie, kurde.
No dobra, sprawdźmy.
Nie, nie byliśmy Admiros.
To byliśmy w innym, dobra.
Tak, byliśmy w innym.
Nie wybierz złych drzwi challenge, dobra, lewe czy prawe?
No.
Teraz prawe.
Prawe.
A!
No.
A!
<laughs>
O! <laughs> Flamethrower tu był, co jest?
O, to teraz będą prawe.
No.
O, okej, są prawe. Na razie.
A czekaj, a zobaczmy, co by tu było, co by nas zabiło. Sprawdzam. O!
O!
Spike Trap. Okej, ciekawe.
A nie można... A, można zobaczyć, Admiros, co jest za tymi drzwiami bez...
<laughs> Dobra, idę. No. Tylko trzeba się pewnie wychylić dobrze.
No, tu będą lewe. Ale jak chcesz, wejdź w prawe.
Jesteś pewien? Tak, dobra. Nie, już nie chcę. O, tutaj mamy Purple z tego, z Rainbow Friendsów.
O!
A i on by zabił nas, okej.
No, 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 no. I zobacz, Admiros, dostaliśmy oryginalnego, legendarnego morfa i może teraz z tym morfem musimy tam wrócić.
Oryginał. Dobra, to wracamy. Jak wygląda oryginalny?
No.
Ej, nie wygląda jak oryginalny, <laughs> no zobacz.
<laughs> No, było napisane o original, więc...
Original, tak? No. Origin może.
Wiesz co?
Ja tu znalazłem kolejnego morfa. Znaczy kolejny ten.
Oj, dobra, to... Wiesz co, to ja idę do ciebie, bo okazuje się...
Znalazłem zielony klucz.
O!
Jumbo Josha. No, możemy wejść do Jumbo Josha. Co tu się dzieje? W ogóle nawet nie poszliśmy do chapteru drugiego. Za dużo morfów, za dużo morfów.
Tak, tu jest... Co chwilę morfy nas atakują. Wiesz co, nie musisz, Admiros, wracać jak coś, bo okazuje się, że przez te drzwi nie możemy nadal przejść.
Morf, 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 morf. Tak? Okej, dobra. To ja ci pokażę, gdzie jest klucz do Jumbo Josha.
Dobra, dobra, dobra.
Klucz do Jumbo Josha nie jest tutaj, czekaj.
Okej, może tutaj.
Jest tutaj, tutaj.
O!
Tak, możesz zebrać. Ja tu nie sprawdzałem, ale może jest jakiś morfik.
4 na 7. Tu są dwa morfy. Nie, to nie są dwa morfy.
To zbieraj to, zbieraj to. Jak zbierzesz dużo, to dostaniesz morfa.
I ja mam 4 na 7. O! Admiros!
4 na 7. Czekaj, bo ja zbieram, nie widzę. Jumbo Josh cię goni, co jest?
No właśnie, czemu mnie... Dobra, uciekłem mu.
Nie wiem, nie wiem czemu.
<laughs>
Ja wejdę na skrzynię, może mnie nie zaatakuje.
Ej, tutaj coś jest. Tu jest jakiś... Nie, to nie jest klucz.
Za dużo tu jest rzeczy, nie da się ogarnąć wszystkiego.
Tak.
Dobra, ja tutaj rozbijam skrzynię siekierą.
Okej.
Destroy.
I... Coś jest?
I... Jumbo Josh Mutant.
<laughs> Mutant?
Ale morfa znalazłem, pa. Czego to jest połączenie?
Dobra, pokaż. O kurde.
Jumbo Josha i...
No, wygląda dziwnie.
Nie, on jest mutantem.
No, mutant po prostu.
Okej.
A tutaj to jest Ban Ban Blue Friend.
Tak, po prostu.
Tak się nazywa.
Ban Ban Blue. To jest połączenie z Rainbow Friendsami. <laughs> Nie, no chyba się nie wciśniemy tam.
Nie, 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 nie wciśniemy się.
O!
Oj.
Otworzyłeś. Dzięki.
What? Ale...
Find other way. No i znaleźliśmy other way.
Ale ja...
Other way to było właśnie Trix. Dobra, Opila Bird.
<laughs>
Co to jest? Jak ona... A już teraz jej nie znajdę, nie wiem, jak się nazywa.
Czekaj, i ja mam.
Mecha Opila Bird chyba, albo... Tak!
<laughs> Ale fajnie wyglądamy.
Nie wiem, dziwnie.
Dobra, tylko jest problem, Admiros, bo tutaj utknęliśmy chyba.
No. Nie, no wyjście mamy tutaj, patrz.
A, dobra, myślałem, że to będzie cały czas zamknięte.
Cyk. No. Tam się coś świeci, ja to chcę. A tam jest Jumbo Josh, get.
Mhm. A weź, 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 weź.
Ban Ban's Cap.
Okej.
A poczekaj, może się odmienię. O.
Tutaj są jakieś drzwi dziwne.
Get. Get. A to już chyba zebrałem to.
Uuu.
O.
Ej, ja właśnie też nie mogłem podnieść tej czapki.
No, dziwne, dziwne.
Admiros! Admiros Squid Game!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Tutaj.
Ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś, a tam jesteś.
Z tyłu za tobą jestem, skaczę.
Dobra, biegnę, biegnę. Squid Game?
To jest.
Uuu.
No.
Czekaj, żeby mnie tutaj Jumbo Josh nie dorwał. O. Get rewards.
<laughs> Zobacz.
Czekaj. O! O!
No.
O, dobra.
Spokojnie.
Okej. Let's go!
Szybko, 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 szybko. O! Zostałeś chyba załatwiony?
<gasps> Bo ja podskoczyłem w najgorszym... No nie, jestem na samym początku w podłodze.
Oj.
Utknąłem.
Tylko na spokojnie, na spokojnie.
No.
Żebyś wiesz.
To może być trudne.
Poradzisz sobie.
<laughs> Ale ona patrzy tak samo chyba.
O! No, <laughs> by się wywalił.
<laughs> Nieważne.
Już. Z shiftem możesz biegać jak coś.
Wiem, ale się boję. Dobra, biegnę.
Już.
Jest, przeżyłem. Jaki to morf? Squid Game'owy zgadnę.
Nie.
<gasps> O, to chyba najlepszy morf na miniaturkę, jaki może być.
Nie. No.
Chuchu Banban. A mogę stąd wrócić?
Ja ci specjalnie nic nie mówiłem o nim, żebyś miał, wiesz, niespodziankę.
No. Dobra. Ej, nice, fajny morfik. Zróbmy tak, Jumbo Josh drzwi i chapter drugi, bo musimy w końcu to zrobić.
Dobra, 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 dobra.
Bo mamy klucz do Jumbo Josha, tam będzie fajny, bo będziemy wybierać drzwi. Otwieram.
Czekaj, tylko gdzie ty jesteś?
<gasps> Nie uwierzysz, co tam jest.
To jest?
Plakat Jumbo Josha na ścianie.
O nie.
Dobra, chodź, robimy obby.
Wow.
Hops, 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 hops.
A wiesz co mnie kusiło, żeby przeskoczyć od razu na sam koniec i zobaczyć, czy można.
<laughs> Ej, nie!
To jest.
Przeczołgaj się.
Oj.
Hops, hops, hops i hops.
Hops. Hops. Hops. Hops. Okej.
Jumbo Josh. Oryginał! Znowu oryginał dostaliśmy.
No, oryginały tutaj dostajemy.
Wow!
No ten wygląda.
Faktycznie oryginał.
No tak.
Wygląda jak oryginał, na sto, tak stuprocentowo.
No, wygląda. <laughs> Oj!
<laughs> Jestem Jumbo Joshem.
Myślę...
A nie mogę kucnąć, najgorzej.
Dobra. O, no to widzisz.
No, dobra. Chodźmy, chapter drugi czeka.
Tak, nie, nie, nie.
<laughs> Chapter drugi. O, jest coś.
O. Chapter drugi.
Zebrałem 5 na 7.
O kurde!
Mogę usiąść.
Tu jest winda normalnie.
Tak, i tu będzie Jumbo Josh. Czekaj, bo tu jest collect Jumbo Josh.
No jest.
Morph. Jaki to jest Jumbo Josh?
Ono...
Z pilotem, zjadł pilota.
No, dobra, kliknąłem chapter drugi, winda i...
Wow. Mhm. Siema. No i tu będziemy zaatakowani, zejdziemy na sam dół, jak w chapterze drugim.
A rzeczywiście!
Dom, dom, dom.
O, dom, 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 jesteśmy.
O, jednak nie. Oj, tutaj <laughs> Jumbo Josh zginął pod windą.
Biedny.
<laughs> No, biedny Jumbo Josh.
O, keycarda mamy.
Czerwony keycard?
No, jest tutaj.
Nie. A mieliśmy... To jest pomarańczowy, bo czerwony mamy i w plecaku. Get rewards, co to jest? Zaproś friends.
O, <laughs> zaproś po prostu wszystkich.
Wiesz co, ja cię zaproszę innym razem, wiesz? Ale żebyśmy rewardsy dostali.
Dobra, dobra, dobra. I zobaczymy. O, ja otworzyłem.
Dobra. Otworzyłeś? To ja też sobie otwieram.
No.
Witaj w chapterze drugim.
Admiros Morph, widzisz.
Ukryty?
Ukryty morph.
O! To jest ten, Boże, Szeryf Toadster. Tylko nie mogę go złapać.
Wiesz co, wejdź na mnie. Bo ja no, po twojej głowie skoczyłem i go wziąłem.
Mogę? O, dobra. Pyk, dobra, mam.
<laughs> Współpraca.
Uwaga, uwaga, Szeryf Toadster! Żabka.
Ale fajniutki.
No, a jeszcze żabki nie pokazali. W ogóle żabka jest niby odrzuconym eksperymentem, więc no nie będzie chyba dobra w chapterze trzecim. Kawę. O, różowy keycard.
Ja wziąłem już tego różowego i tutaj na górze, zobacz, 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 tam jest morph.
Mhm. Jest morf.
Tylko, dobra, Admiros, wbij na moją głowę.
No. Okej.
Jeszcze raz.
Hops.
<laughs> Okej.
Hops. A wiesz co, do niego trzeba się dostać wentami, ale my pewnie się nie przeciśniemy.
Okay. A spróbuj, o, czekaj, czekaj.
Poczekaj, poczekaj, nie, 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 bo ja muszę tak i... O, teraz.
Dobra.
Poczekaj, nie ruszaj się, jak będziesz...
Okej, okej.
Stań jeszcze bardziej do przodu. O. Jest, mam.
O, jest.
Czekaj, czekaj.
To jest napisane find other way. Dobra, teraz ty.
O, tak, tak. Dobra, hops.
Wskakuj na głowę.
I... Oj, czekaj, czekaj. Mały...
Da radę, na pewno się da, tak z shiftem musisz. Albo bliżej lampy.
No właśnie.
Widzisz, da się.
Musiałem spację po prostu naciskać cały czas.
<laughs> O, proszę bardzo, już się zmieniłem.
No.
Co jest? Ja mam głowy, te dwie głowy jakby.
Okej. Bo tutaj jest, Admiros, jeszcze jeden morf. I patrz, i tutaj na tego możemy wejść po prostu na barierkę.
Aha! No ja tak średnio na barierkę.
I z barierki skaczesz mi na głowę. Dawaj.
Dobra. Ops, <laughs> okej.
No, to są te triki.
Ale to będzie dziwny morf. Dobra, musisz go zdobyć, się zmieniamy.
Tak?
Ja już widzę po obrazku.
Dobra, dobra, dobra. Oj.
Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę... Jak ty... O. Oj, oj.
O! Oj, żebyś nie spadł.
No wiem, wiem. O, dobra, teraz.
O, ale pięknie skoczyłeś.
Stoję równo. Dawaj. Masz?
Czekaj, już, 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 już. Ej, what?
No, ja muszę się...
Nie, to nie jest...
Aha, aha.
Ja w ogóle nie wybrałem tego, bo wziąłem pierwszego... A.
No, to jest to. Jakby... Jeden z najgorszych.
Szczerze chyba spodziewałem się...
Jeden z najgorszych.
No, spodziewałem się chyba czegoś lepszego.
Dobra, możesz wybrać. Chcesz lab sector, testing sector czy com sector?
Wiesz co, możemy iść do laboratorium.
Ja wszystkie znam te miejsca. Ja wszystkie znam te miejsca.
To pójdziemy zobaczyć, co jest w laboratorium.
<laughs> Dobra. <laughs> Oj, oj, oj. No tu są...
O, co to jest?
No tu będzie duży kolega taki pewnie.
Naukowiec.
O, pokaż.
<laughs> Jestem od dzisiaj naukowcem.
Ale fajnie zrobione, że to są jakby poukrywane.
No.
Naukowiec. Pięknie.
O, o, o.
O, o, jest kolejny.
Admiros, przyszedłem przez drzwi.
Jak?
Tutaj, <laughs> czekaj, nie wiem, czy widzisz moją rączkę.
Czekaj. Widzę.
I miałem usiąść na krześle, jak podszedłem do tej ściany, tutaj, gdzie skaczę.
No. Aha, i dostaje się, to można też drzwiami normalnie.
No. A, dobra, okej.
Collect colors, pour into collector to prize. Czyli tak jak w oryginalnej grze. Musisz zebrać kolory z tych stworków, co leżą na ziemi. O, collect.
Mhm.
5 kolorów musimy zebrać. Oni gdzieś tu będą porozrzucani. Co to jest?
Dobra, 1 na 5.
Fajerwerek. Podnieś sobie fajerwerka też.
O, jest.
A czuję się, jakbym przechodził chapter drugi normalnie.
<laughs> Tutaj nie można przejść, gdzieś indziej to jeszcze musi być.
Dosłownie. Oni są poukrywani tutaj. W drzwiach, w jakichś pokojach. I leżą sobie. Dobra, mam dwa kolory. Trzy. O, tu coś jest.
Tutaj jest kolejny morf, jak coś.
Gdzie?
Tu, no tutaj leżał, patrz.
Tu?
No, tam jest morf.
Nie, nic nie leży tu.
Nie. Admiros, jak to?
Gdzie? No pokaż. W którym miejscu?
No. A dobra, ty go wziąłeś po prostu od razu.
A, dobra, <laughs> okej.
No.
To dziwne, bo ja tu nie byłem wcześniej.
<laughs> Ale to jest właśnie ten morf, którego podniosłeś, którego masz na sobie.
Czekaj, mam blowtorch.
Okej, blowtorcha masz. A, bo możesz tam otworzyć.
A ty też masz.
No, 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 no.
Tak, tak. I zniszczmy stół. Otwieram. Nie, nie otwieram. A bo muszę, dobra, zawsze zapominam. Odmienić się. Blowtorch. I uwaga, kolejny morf.
Blowtorch.
Siup.
Albo przejście.
Spaliłem stół. Przejście.
Tak?
A! <laughs>
Gdzie?
No zobacz, jak kliknie.
A, do tego morfa.
Tak, do tego morfa. Na górę.
Dobra, to ja wiesz co, ja tam nawet nie idę. Nie ma sensu.
Nie, nie idź, nie ma co. Nie ma sensu.
Tu fajerwerki są potrzebne.
Gdzie?
Tu jak przyjdziesz do mnie.
A tutaj, poczekaj, poczekaj, bo zanim użyjesz fajerwerka, to chodź.
O, no dobra, bo już chciałem użyć tego fajerwerka.
Chodź, chodź, chodź. A on już jest tutaj. Patrz, tu jest taki duży stworek i trzeba go fajerwerkiem w oko trafić, żeby przejście, no.
Coming soon. A, to jest oko. Dobra, dobra, dobra.
Żeby przejście zrobić.
I w sumie i tak tu nie ma synchronizacji takiej, więc bum!
Kolor.
Halo, fajerwerek?
Ja też sobie odpalę. I fire. Boom.
Fire!
Nie zadziałało. A, dobra.
Musisz kliknąć na fajerwerek.
No, no. Ale to było głośne.
Admiros, jeszcze zanim tam pójdziesz, poczekaj, poczekaj.
Morph.
Chodź tutaj. Tak, morph i ostatni kolor.
Morph. O, dobra, dobra, poczekaj.
No właśnie, trzeba, wiesz, na spokojnie.
Morfik i jednooki Jumbo Josh.
Ty, ale no, eksperymentalny, taki dziwny.
Dziwny, bardzo dziwny. I ostatni kolor. Dobra, to może najpierw kolory, zanim przejdziemy tam.
No. Tak, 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 tak. To jest...
I tak my większość morfów pomijamy tak naprawdę.
No.
Bo tutaj trzeba byłoby wszystkie miejsca po kolei sprawdzać.
Mutanta dostałem.
Ja też coś dostałem. A faktycznie!
No jest, mutant.
What? Dobra, ciekawe, ciekawe, powiem ci szczerze.
Jest Tutaj nie można wejść.
Nie, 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 tam chyba się nie da. No to lecimy chyba na tego.
Dobra. No, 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 tam wiesz, zobaczymy, o co tam chodzi.
Mhm.
Czy będzie też jakiś morfik fajny?
Tu jest coming soon, ej.
No, update.
A bo tu była też winda, z tego co pamiętam. No.
O, tutaj jest żółta...
Morph.
Nie, to jest karta, Admiros.
Żółta karta.
No.
O, pewnie pasuje do tych żółtych drzwi.
O, rzeczywiście.
Chyba. Mam za dużo rzeczy w ekwipunku.
Tak, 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 właśnie to już jest ten...
Ale chyba, wiesz co? Wydaje mi się, że ten tryb jest tak rozwinięty, bo twórcy Garten of Banban nie mają nic przeciwko robieniu takich trybów.
O, no to bardzo miło z ich strony.
Table move.
Table move.
No i co? Zrobiłem move.
Zobacz, przycisk tu jest z tyłu.
O! Naciśnijmy go.
Tylko no właśnie... Nie mogę go nacisnąć.
Open. Drzwi się otworzyły.
O!
Wow! Jak to zobaczysz?
Uuu, widzę, widzę, widzę.
Pa!
O kurde.
Co? To jest nabnab, taka ciekawostka.
Dobra.
Odrzucony eksperyment.
O, ale zarobiście wygląda.
No, fajny.
No, fajniutki, fajniutki.
<laughs> Ej, w ogóle mam jakiś nick nad sobą, jakąś taką rangę?
Boss.
A, ty też masz boss. Myślałem, że tylko ty masz boss.
I można zejść, Admiros, jeszcze niżej.
<laughs> Naprawdę?
No.
You died to unspecified substance. <laughs> Umarłem.
A... Ale czekaj, czekaj. Jeżeli wejdziesz tutaj, to nie możesz stroju podnieść?
Mogę. Tylko że ja wlazłem w to zielone.
To weź. Aha, dobra, <laughs> to by wszystko tłumaczyło.
Hazmat suit. Dobra, dobra, to trzeba go założyć najpierw.
O kurde. Tutaj młot jest potrzebny.
Gdzie my schodzimy? Co to w ogóle są za miejsca?
I tutaj żółtej karty potrzebujesz, Admiros. Oj!
Żółta? Młotek. A nie mamy młota.
Tylko zanim... Wiesz co, tam jest hazmat nam potrzebny.
No ja mam.
Ale ty w jaki sposób to założyłeś? A, w ten sposób.
Z ekwipunku, standardowo.
Dobra, dobra, dobra. To już...
Uwaga. Kurczę, ja nie mogę... Dobra, żółta karta jest. Uwaga, otwieram, otwieram.
No i...
Open.
Ale dziwne.
Mega dziwne to jest, powiem ci.
Załóż, musisz go wybrać i kliknąć lewym myszką. Zobacz, ja mam założony.
Dobra, już mam założony, ale dziwnie wyglądam, no.
Masz? Dobra. <laughs> Mi głowa wystaje.
O!
O!
Tak, mi tak samo.
Tu jest jakiś morf, ale nie mogę go zebrać. A!
A,
Jak masz hazmat suit i tak nie możesz wchodzić w takie rzeczy.
ty, ale no, nie możemy zebrać tego morfa.
No nie. No pewnie jakoś się da, ale my jeszcze nie potrafimy. To może być problem.
No, może być, może.
No.
Tutaj, oj.
Tu ile rzeczy. Tam jest morf, trzeba obbi zrobić.
Dobra, to już idę, już idę.
Dobra, uwaga. Hops, hops.
Ops.
Blowtorch jest potrzebny tutaj do kolejnego morfa. Śrubokręt, jakiś klucz jest potrzebny.
I...
Ile rzeczy! Ile rzeczy! Zebrałem.
Dobra, czyli to w ten sposób działa i im jest substancja jakaś dziwna.
Da się, da się. Siema. Uuu.
Ach.
No, musisz uważać.